Tak podjąłem największe ryzyko w swoim życiu. Dzień trzydzieści. Sprzedaję pierożki z bulionem, aż uzbieram milion złotych. Hamur nie jest moim pierwszym biznesem. Ani drugim, ani trzecim. Zanim przeprowadziłem się do Polski, próbowałem wszystkiego. Małego lokalnego sklepiku, świec zapachowych, print on demand, a nawet punktu naprawy butów. Wszystkie te projekty upadły z jednego powodu. Goniłem za pieniędzmi, a nie za pasją. Po przeprowadzce zacząłem pierwszą pracę w korpo. Dość szybko zrozumiałem, że to też nie jest życie dla mnie. Jeszcze w trakcie pracy zacząłem odwiedzać restauracje w Krakowie i nagrywać recenzje. Wtedy coś kliknęło. To było to, co naprawdę kocham. Zaryzykowałem. Uruchomiłem malutki biznes pierożków z bulionem w swojej kuchni. Na początku to był tylko projekt poboczny, ale popyt rósł z tygodnia na tydzień. W końcu stanąłem przed wyborem: zostać w bezpiecznej pracy albo postawić wszystko na jedną kartę. Ryzyko było realne, że się nie uda, ale w głębi wierzyłem, że może się udać. Zrezygnowałem z etatu i poszedłem w hamur na sto procent. Dziś wysyłamy pierożki po całej Polsce, a już wkrótce z nową przestrzenią produkcyjną i maszyną będziemy mogli rosnąć jeszcze szybciej. Jeśli widzisz mnie pierwszy raz, zostaw obserwację. Ta podróż dopiero się zaczyna.